KARR uruchomił Fundusz Dotacyjny SILESIA.
To powinno umożliwić tym osobom rozpoczęcie działalności i mamy też nadzieję już potem jej dalsze kontynuowanie.
Chcą wybudować bezpieczne przejście w Ścięgnach.
Mamy tam takie miejsce bardzo niebezpieczne.
Ruszy przebudowa Muzeum Ceramiki. Witam Państwa, Paweł Guszała, zapraszam na serwis informacyjny. Chcesz założyć firmę, ale potrzebujesz wsparcia. Ta wiadomość jest skierowana właśnie do takich osób. Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego powołała Fundusz Dotacyjny SILESIA. Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego wzięła udział ostatnio w naborze wniosków ogłoszonym przez Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy o przyznanie środków pomocowych dla osób chcących rozpocząć działalność gospodarczą.
Pochwalimy się, tych wniosków wpłynęło do dwupół około chyba stu dwunastu. Ocenę merytoryczną, formalną przeszło prawie blisko osiemdziesiąt wniosków. Wniosek Karkonoskiej Agencji został ex aequo oceniony na drugim miejscu w skali całego Dolnego Śląska. Dostaliśmy sto sześć i pół punkta, maksymalny, maksymalna punktacja była sto osiem. Także tutaj pokazaliśmy, że potrafimy i dobrze funkcjonujemy, jeżeli chodzi o kwestię przygotowania merytorycznego.
W ten sposób możliwe było utworzenie Funduszu Dotacyjnego SILESIA. Za jego sprawą rozdysponowane zostaną cztery miliony złotych. Dla kogo są te środki?
Dla osób w wieku od trzydziestu lat wzwyż, czyli od trzydziestego roku życia osoby mogą nas aplikować, osoby, które są bezrobotne lub znajdują się w szczególnej sytuacji na rynku pracy, czyli to są osoby na przykład w wieku powyżej pięćdziesięciu lat, kobiety, osoby z niepełnosprawnościami, osoby długotrwało bezrobotne oraz osoby z niskimi kwalifikacjami. To jest jak gdyby jedna grupa. Druga grupa to są imigranci oraz reimigranci, tak to zostało zapisane w dokumentacji przetargowej. Osoby ubogo pracujące, i tu już wyjaśniam, tu chodzi o osoby, które przykładowo dochód w gospodarstwie domowym to jest około dziewięćset złotych na osobę. Osoby odchodzące z rolnictwa, bo też program jest skierowany na tereny wiejskie. I osoby, które są zatrudnione na umowach krótkoterminowych oraz pracujące na podstawie umów cywilnoprawnych, jeżeli zarabiają mniej niż sto dwadzieścia procent wysokości minimalnego wynagrodzenia.
Możliwe są trzy formy wsparcia.
Pierwsza rzecz, na doradztwo zawodowe, którego celem będzie weryfikacja ich predyspozycji do założenia działalności gospodarczej. I tutaj będziemy ich ukierunkowywać, w jakim kierunku powinni działać. To są też darmowe szkolenia umożliwiające pozyskanie wiedzy właśnie z zakresu e, niezbędnego do rozpoczęcia prowadzenia działalności gospodarczej. I najważniejsza rzecz, podejrzewam, to są kwestie finansowe, czyli te osoby będą mogły liczyć na dotację bezzwrotną, jak nazwa wskazuje, rzędu ponad dwudziestu trzech tysięcy złotych jednorazowo oraz przez okres dwunastu miesięcy będą mogły oczekiwać wsparcia pomostowego na poziomie tysiąca ośmiuset złotych miesięcznie.
Ze wsparcia może skorzystać od osiemdziesięciu do nawet stu osób. Ostatnio sporo mówiliśmy o inwestycjach na terenie powiatu karkonoskiego, ale to nie wszystko. Planowana jest także budowa bezpiecznego przejścia i chodnika. Powiat karkonoski zamierza skorzystać z możliwości, jakie daje Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. Tym razem środki miałyby zostać przeznaczone na budowę bezpiecznego przejścia dla pieszych w Ścięgnach. Wniosek już został złożony.
Mamy tam takie miejsce bardzo niebezpieczne. Tutaj zwracała nam wielokrotnie policja również uwagę, że na naszej drodze powiatowej dochodzi do wielu niebezpiecznych sytuacji, bo to też jakby było argumentem do złożenia tego wniosku właśnie do tego funduszu.
Faktycznie, to miejsce obecnie do najbezpieczniejszych nie należy. Jednak niebawem może się to zmienić.
Więc tu w przypadku bezpiecznego przejścia dla pieszych mówimy tu o przejściu wyniesionym, doświetlonym, także no wartość budowy takiego przejścia to sto tysięcy złotych i o taką kwotę wnioskowaliśmy. Zatem poza tym, że będzie bezpieczniej dla, dla samych pieszych przechodzić przez drogę, to również będzie to taki element spowalniający ruch i myślę, że tutaj w tym przypadku miejscowości Ścięgny, gdzie ten ruch jest dosyć duży ze względu chociażby na turystów, którzy dojeżdżają do Karpacza, to na pewno będzie z korzyścią no przede wszystkim dla mieszkańców, ale też i kierujących pojazdami, bo będzie bezpieczniej.
Oprócz tego zadania władze powiatu planują budowę chodnika do Urzędu Gminy w Starej Kamienicy. Otwarta została już droga do generalnego remontu dawnego pałacyku pod potrzeby Bolesławieckiego Muzeum Ceramiki. Wczoraj podpisano odpowiednie dokumenty. Materiał telewizji Bolesławiec.
W budynku dawnego pałacyku Piklera przy ulicy Zgorzeleckiej podpisano dzisiaj umowę na jego przebudowę pod potrzeby Bolesławieckiego Muzeum Ceramiki. Budynek ten wcześniej służył Powiatowemu Zespołowi Szkół i Placówek Specjalnych, ale dzięki współpracy miasta i powiatu udało się miastu go odkupić w zamian za budynek szkoły przy ulicy Bankowej, który obecnie dużo lepiej służy celom szkolnym.
Pojawiła się myśl, aby ten budynek zamienić w godne miejsce do prezentacji historii i dnia dzisiejszego bolesławieckiej ceramiki.
Kluczem do możliwości przebudowy tego obiektu pod potrzeby Muzeum Ceramiki stała się współpraca tej placówki i samorządu miejskiego ze stolicą norweskiej ceramiki miastem Porsgrunn. To bowiem w ramach funduszów norweskich, które zasilają projekty w państwach Unii Europejskich, Bolesławiec przeszedł trudne kwalifikacje i stał się beneficjentem tych funduszy.
Mamy świadomość, że koncepcja projektu udało, udało się jej zdobyć dofinansowanie, wynika między innymi z tego, że wymyśliliśmy wspólnie z Norwegami, że przystąpimy do Europejskiego Szlaku Ceramiki. Ale żeby przystąpić do szlaku, musieliśmy przedstawić specjalną dokumentację ukazującą nasze dotychczasowe doświadczenia, nasze możliwości, a przede wszystkim nasz potencjał i przekonać walne zgromadzenie do tego, że jesteśmy wartościowym kandydatem, którego warto przyjąć do tak elitarnej, prestiżowej organizacji. Zarówno y, propozycja norweska, jak i bolesławiecka została przyjęta.
Ta baza współpracy z Norwegami stała się właśnie ważną kartą przetargową w pozyskaniu dotacji. A przebudowę wykona firma Lindner Polska, która już w Bolesławcu buduje nową siedzibę dla policji i przebudowuje dworzec kolejowy.
Jest mi niezmiernie miło, że w wyniku postępowania przetargowego firma Lindner Polska została przez Państwa wybrana jako generalny wykonawca tejże inwestycji. Z tego miejsca chciałbym Państwa zapewnić, że my dołożymy wszelkich starań, żeby ta inwestycja, która jest już na dzień dzisiejszy wielkim sukcesem miasta Bolesławiec, przyczyniła się do jeszcze większego rozpoznawalnego znaku towarowego, jakim jest ceramika bolesławiecka.
Bo nowa siedziba Muzeum Ceramiki nie ma być tylko nowym miejscem, w którym ta placówka będzie miała siedzibę, ale ma wprowadzić w mieście nową jakość dotyczącą ceramiki.
Muzeum musi być aktywne, musi wykorzystać możliwości interaktywnej, interaktywnego nawiązania relacji z osobami zwiedzającymi, szczególnie młodymi ludźmi, nie tylko po to, żeby budować u nich dumę z tego, że mieszkają w tak wspaniałym mieście, ale być może dla części z nich jest to zachęta do pójścia drogą, e, drogą, e, która ma się skończyć założeniem firmy, bądź też pracą w firmie ceramicznej, wyłowi-, wyłowieniem zdolności. To jest wieloletnia praca.
Przebudowa ma już swoją koncepcję dotyczącą funkcjonalności pomieszczeń adaptowanych pod konkretne cele muzealne. O niej powiemy w jednym z naszych najbliższych materiałów.
Tu jest wynagrodzenie, tak? Wynagrodzenie, cena netto dziewiętnaście milionów dwadzieścia sześć tysięcy sto dziesięć złotych.
Dotacja na tę inwestycję wyniesie ponad piętnaście milionów złotych.
No cóż, to może tak chociaż, tak? Proszę Państwa, o.
Oto najnowsze dane zakażeń koronawirusem w Polsce. W trakcie ostatniej doby wykryto dwadzieścia jeden tysięcy sto trzydzieści nowych przypadków, z czego na Dolnym Śląsku dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt siedem, w powiecie karkonoskim trzydzieści dziewięć, a w Jeleniej Górze sześćdziesiąt dwa. W tym czasie wykonano ponad dziewięćdziesiąt jeden tysięcy testów, a zmarły sześćset osiemdziesiąt dwie osoby. N I K skontrolował cztery dolnośląskie państwowe wyższe szkoły zawodowe z Legnicy, Wałbrzycha, Głogowa oraz Karkonoską Państwową Szkołę Wyższą z Jeleniej Góry. Niestety tylko nasza placówka otrzymała negatywną ocenę. Celem kontroli była odpowiedź na pytanie, czy oferta edukacyjna uczelni jest dostosowana do wymogów współczesnego rynku pracy. Inspektorzy N I K stwierdzili, że kierunki studiów nie zawsze wpisywały się w potrzeby kształcenia w zawodach deficytowych. Ponadto w K P S W wykryto jeszcze szereg uchybień. Władze uczelni już zaczęły wdrażać w życie zalecenia N I K u. Kontrola obejmowała lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego, kiedy placówką kierował profesor doktor habilitowany Marian Ursel. Trwa akcja zarybiania dolnośląskich rzek. W sumie wypuszczonych na wolność ma zostać około sześćset pięćdziesiąt tysięcy sztuk pstrąga potokowego. Akcję ratowania populacji ryb prowadzi Polski Związek Wędkarski, a wspiera finansowo Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. Koszt tegorocznego zarybiania to ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, z czego sześćdziesiąt tysięcy to dotacja z Wojewódzkiego Funduszu. Tyle na dziś, dziękuję za uwagę, zapraszam na jutrzejszy serwis.